Witam Was, z tej strony Makintosh, a to kolejny odcinek z serii Let's Play Rayman Origins. I tak jak mówiłem, ten odcinek zaczynamy od kolejnego pościgu za cwaną skrzynką, który tym razem nazywa się Raz na wodzie, raz pod wodą. Oczywiście nie mamy jeszcze mocy pływania jako tako, więc zobaczycie, jak to będzie wyglądać, bo jest to jeden z ciekawszych moim zdaniem pościgów. No ale cóż, lód tutaj bardzo, ale to bardzo nam pomaga, ponieważ można w prosty sposób przyspieszyć naszą postać używając triku, który już wam sprzedałem jakiś czas temu, czyli przyspieszenia przy pomocy ataku. A że tutaj są takie momenty, w których niestety, ale przez lód nasza postać bardzo mocno zwalnia, no to ja się muszę skupić, więc przepraszam was, że nie mówię za dużo, ale hop, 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 hop. I widzicie, wystarczyło tak naprawdę drugie, no nie w zasadzie drugie, bo pierwsze po prostu to było przez to, że się nie skupiłem za pierwszym razem, nie zdobyliśmy zębu czaszki. Także widzicie, jak krótko zajął nam ten akurat ta cwana skrzynka. I tak jak myślicie, że one są takie łatwe, one nie są takie łatwe, one są naprawdę trudne, ale no to zobaczycie wkrótce. I kolejny poziom przed nami, czyli pieruńsko gorące. Tak jak mówiłem wam, kraina smakoszy jest podzielona na tak jakby dwa fragmenty, które są ze sobą bardzo fajnie powiązane i teraz wkraczamy tak jakby do drugiej wersji krainy smakoszy i wydaje mi się, że ona się wam bardzo, ale to bardzo spodoba, bo jest inna zdecydowanie od tego, co do tej pory widzieliście. I muzyka, która jest tutaj prezentowana, także zmienia się. Czasami, jak słyszycie, poziom ma kilka tak jakby utworów, nawet bym powiedział, kilka tematów muzycznych dla siebie. Jest to związane z tym, że, no cóż, jest to tak jakby fajny pomysł ze strony twórców, że te poziomy nie są przez to aż tak jednolite. I zrobiłem coś, czego nie chciałem robić, czyli Czyli zaatakowałem nie to, co powinienem. Ale jak widzicie, jakoś się tutaj można wyrobić. Tutaj próbowałem nie skiepścić wszystkiego, ponieważ można to zrobić właśnie tymi dwoma spadającymi puszkami. A no, nie zależy nam na tym, żeby zablokować sobie możliwość zdobycia elektrunów niektórych i teraz właśnie będziemy trafiać do tej drugiej części, o której wam wspominałem. I tutaj, jak sami zresztą widzicie, jest też zmiana w ogóle klimatu, już tematu muzycznego i mógłbym się zabić, żeby zdobyć więcej lumków, ale nie będę tego robił. Jak słyszycie, posłuchajcie tej chwilę muzyki. Tak, to jest genialne tutaj zrobione. I tak jak pamiętacie, tych wspaniałych panów, którzy nam, tych kelnerów, to teraz spotykamy również kucharzy. Jak widzicie w tle jakieś garnki, inne rzeczy. Tutaj gotujące, piekące się, nie gotujące, piekące się ciasto, które rośnie. Tutaj jakieś wiszące, nie wiem jak to nazwać nawet, jakieś wiszące tegesy, nie tyle co tegesy, kurde, papryczki chili, o tak powinienem powiedzieć. Tutaj garnek, który się gotował, bo ział na niego ogniem kucharz, jak zauważyliście. Tutaj rury, rurki, które odprowadzają tą parę od gotowania i inne takie smaczki. Zauważcie, że kraina smakoszy jest naprawdę krainą smakoszy, a nie czymś, co ma udawać krainę smakoszy. I teraz, słuchajcie, nie wiem, w którą stronę pójść. Czy trzeba było iść do góry, żeby odkryć? Nie. Na dole była ukryta skrzynka. Dlaczego ja na klatki mówię skrzynka? Nie mam bladego pojęcia. Tak jak do tej pory w Raymanie zawsze mówiłem klatki, tak tutaj myli mi się to, nie wiedzieć czemu. Ale jakoś to powinienem zwalczać, wiecie, przeciwdziałać temu wszystkiemu. Napiję się herbatki, bo nagrywam już któryś odcinek z kolei i jest mi już, naprawdę chce mi się pić. A herbata to dobra rzecz. Lepsza od kawy, bo wiecie, kawa wypłukuje magnez i inne pierdoły. Szczególnie jeżeli ma się herbatkę taką prawdziwą, angielską, nie tam Lipton wyprodukowany w Polsce, Lipton Earl Grey czy coś innego. Taką, wiecie, prawdziwą herbatę made in England nawet dodatkowo.
Ale no, trzeba się cieszyć z tego, co się ma. Tak, akurat ta herbata jest bardzo dobra i jeżeli będziecie mieli kiedyś sposobność bycia w Anglii, no to polecam wam taką herbatkę sobie kupić, bo jest to bardzo smaczna herbatka i bardzo przyjemnie się ją pije. To można dolać sobie mleka, można dorobić sobie jak kto woli z miodem, z cukrem. Jest bardzo dobra. Ja ją aktualnie piję z mlekiem i... Co to były? A, już pamiętam. Chmurki, tak. Chmurki, Boże. Przecież to jest uprażony popcorn. Bo zobaczcie, wrzucamy tutaj kawałki kukurydzy do tego oto, do paleniska i zobaczcie, że zamienia się on w popcorn, który unosi się nad tym paleniskiem. I tak jak mówiłem, na początku mieliśmy te, jak one się nazywają? Jak zauważyliście, na początku wszystko mieliśmy w tej takiej jakby stylizacji, że wszystko jest mrożone, czyli ja bym to ujął tak. Na początku graliśmy w Krainie Smakoszy w fragmencie, który jest lodówką w Krainie Smakoszy. Teraz za to jesteśmy już w miejscu, które tą lodówką nie jest, tylko jesteśmy w kuchni. Czyli we właściwym miejscu w Krainie Smakoszy, gdzie prawdopodobnie pojawia się wszystko, co tą krainę tworzy. I wiecie co? Przełączył mi się... Dobrze, już nic się nie stało. Stoper mi się przełączył przez przypadek. O! I tutaj po raz pierwszy zobaczycie rzecz, która również będzie nam pomagać, ale może też nam napsuć krwi. Są to elementy laserowe, tak. I tutaj pokażę wam taką małą sztuczkę, <laughs> jak można przeciwko przeciwnikom wykorzystać otoczenie. I udało się. Co prawda straciłem niepotrzebnie serce, tutaj to dodatkowe uderzenie, bo mogłem spokojnie ominąć ten nadlatujący, to był nóż albo to był widelec. Ale no, nie zrobiłem tego, bo to jestem ja, bo oczywiście po co być, po co zrobić coś, co wie się, że powinno się zrobić, żeby nie oberwać, jak można przecież, tak jak ja, genialnie Oberwać, przyjąć na siebie kolejny cios, fajnie, nie? Taka po prostu niefajna rzecz, której nie powinniście, wiecie, praktykować, jak będziecie sami grali. Albo w ogóle, jak będziecie grali w jakąkolwiek grę. Otrzymywanie obrażeń raczej nie jest wskazane w żadnej grze, wiecie? A, fuck. Dobra, ja chcę zdobyć tamtą czaszkonetę. Mogę poświęcić lumki. Nie pamiętałem, czy tutaj jest czaszkoneta na końcu, czy dopiero później, czy po skoku. Dobra. Poczekamy, aż tamten kucharz przestanie zionć ogniem. Ponieważ jego też możemy przecież załatwić. To nie jest tak, że on jest... Chciałem to zrobić. Po drugim uderzeniu w kucharza pamiętajcie, żeby wskoczyć na... No nie. Serio? Naprawdę, gro. Teraz się... No nie, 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 nie. Co ja wyprawiam? Ja chcę wam pokazać, jak przejść tą grę, a przez rozkojarzenie... Tak to powinienem zrobić, moi drodzy. I hop. Serduszko, bo jest nam potrzebne. Czyli dodatkowe uderzenie. W ogóle to jest fajny patent wymyślony przez Ubisoft. Takie dorzucić właśnie element utrudnienia, bo jak wiecie, w Raymanie jedynce, tym co zacząłem i myślę, że wkrótce powinienem skończyć tą grę. Uwaga! Wydaje mi się, że projekt Raymana jedynki powróci na kanał. Mówię wam to teraz, nie wiem, kiedy pojawi się ten materiał z tej gry, ale zapomniałem jedną rzecz, że tutaj można robić z tym, co się dzieje na ekranie i z tym, jak możemy tutaj kontrolować podczas ślizgów po tych rozwieszonych linach. Ale cóż, co chciałem wam powiedzieć, że tam się da wskoczyć, słuchajcie, i mi się to już kiedyś udało i pamiętam, jak to zrobiłem. Tak, możecie w wolnych chwilach, jak ja nie gadam, po prostu wsłuchiwać się w muzykę, jaką ta gra jest przepełniona, a jest przepełniona wręcz genialną muzyką. I teraz taka mała rada dla was. To wszystko tutaj się zapada, te rurki, które przed chwilą widzieliście. I radzę wam, żebyście szybko dość z tych rurek uciekali, bo możecie źle skończyć. Tak jak ja właśnie skończyłem.
Bo oczywiście zachciało mi się tam wskakiwać na ostatnią chwilę. Zróbmy to jeszcze raz. Hop. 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 Uda się? Uda się, powinno się udać. Bynajmniej mam taką nadzieję, że się uda. Bo jakby się nie udało, to bym był zły na siebie. No i właśnie udało mi się tutaj jakimś cudem wskoczyć. Ale to tylko moje zdolności, które nie powinny się ujawniać. Czyli rozkojarzenie, bo spojrzałem akurat na zegarek, co się stało i... Tak, już pamiętam. Już pamiętam, że tu trzeba było zrobić coś takiego. Właśnie załatwiliśmy przeciwników, używając do tego fizyki. Widzicie? Fizyka jest wszędzie. Nawet w Raymanie. Chociaż tutaj fizyka to już zupełnie pokonuje wszystkie bariery, bo jak może istnieć fizycznie niemożliwością jest, żeby istniała postać taka jak Rayman. Bez ramion, bez nóg, tylko stopy, ręce, tułów i głowa, które unoszą się. Ja się zastanawiam, w jaki sposób on w ogóle trzyma, że na przykład ręka nie będzie nogą, czy... Nie, to było w Raymanie jedynce pokazane, jak on się tym bawił. Teraz właśnie takich rzeczy mi brakuje, takich jak były w Raymanie jedynce. Że Rayman potrafił bawić się swoim ciałem, że wiecie, ręka nagle znajdowała się w miejscu nogi i tak dalej. Tutaj pozostały mu tylko ruchy bodajże z trójki, gdzie brał... Z dwójki to było, to nie jest z trójki, to jest z dwójki. Że brał swój korpus i bawił się nim, jakby to była piłka do koszykówki. Odblokowaliśmy kolejną postać w chrapiącym drzewie. Ja przepraszam was, że nie pokazuję wam naprawa szczelin. Dlaczego ja muszę być taki zboczony? To jest gra dla dzieci. Ile ta gra jest? PEGI 7. Naprawa szczelin. Żarty o cyckach już były. To teraz gro zmuszasz mnie do zrobienia żartu o szczelinach. Jeszcze ta wesoła wróżka! Naprawa szczelin. Dlaczego ja muszę być taki zboczony? To jest gra dla dzieci. Naprawa szczelin. <laughs> O czym ja myślę? Ja stąd idę. Murphy, spadaj. Żeby dotrzeć do następnej krainy. Tak, jak widzicie, kończymy kolejną krainę. Nie pytajcie się, dlaczego my to robimy tak szybko, ale Ale uda się? Udało się. Udało się. Zdobędziemy dość dużo lumków tutaj. I udał się ciąg, słuchajcie. Ciąg króla lumków, to znaczy, że zdobywamy dwa razy króla lumków pod rząd. 201. Wydaje mi się, że nie zdobędziemy medalionu, ale no na pewno uda nam się zdobyć wszystkie 200, 202. Normalnie fuksem. Tu jest 200, 175, możliwe. Nie pamiętam nigdy tego, słuchajcie, a że znowu się zdarzyło przez przypadek zdobyć ten medalion lumków, wyzwania lumków, no to sorry bardzo, ja mówiłem, to wychodzi mi czasami przez przypadek, chociaż nie wiem, jakbym się nie starał. Mój kumpel stwierdził, że jestem za stary, pozdrawiam cię, Lelis, że jestem za stary na takie gry, bo za szybko w nich progresuję i za łatwo mi idą. Trochę twórcy mają problem tworząc platformówki pode mnie. Mieliby problem tworząc platformówki pode mnie. Dobra. Celuj w węgorza. Powinniście ten poziom kojarzyć, bo nawet go ogrywałem przy okazji tego wspaniałego dema Raymana Origins na PC. I wyobraźcie sobie, że miałem dostęp do Raymana Origins na PC na kilku komputerach i ono działa tak, jak działało u mnie. Przy czym zaznaczam, że grałem na Radeonach, bo na Nvidia podobno takich problemów nie ma. Dlatego jeżeli chcecie grać w Raymana Origins na PC-cie, to 1. Zainwestujcie w kontroler, 2. Zainwestujcie w konsolę, bo ta gra jest stricte konsolowa. Tak samo chyba będzie z Rayman Legends. Ja nie widzę tej gry na PC-cie, bo ona była tworzona pod Wii U. I nawet na innych konsolach mi się zdaje, że ona będzie trudna do zaimplementowania, chociaż PlayStation... Jeżeli ktoś ma Vita, to ta gra będzie wyglądać tak, jakby była na Wii U, tylko że oczywiście lepsza, bo Wii U to jest Wii U i sorry bardzo, pomimo że lubię chłopaków od Nintendo, Japończyków, to no Wii U nie jest trafionym pomysłem. Miałem okazję grać na Wii U i powiem wam szczerze, że te gry wyglądają... Są niektóre fajne gry, owszem, ale te gry wyglądają brzydko. Ten Zombie U, którym tak chwalono się, mnie tak zachęcił do siebie tym trailerem, a na koniec, kiedy grę dostaliśmy, tak naprawdę już, wiecie, możliwość zagrania w tą grę, kiedy gra się już ukazała, konsola się pojawiła, nie? To osobiście uważam, że ta gra była lepiej zapowiadana niż ją dostaliśmy w ostatecznym rozrachunku, tak? Ja sobie nie wyobrażam, żeby, okej, to niby miało tam coś, to miała być konsola nowej generacji. Dla mnie Wii U nowogeneracyjną konsolą nie jest. Nawet samo założenie, że mogłaby być częścią nowej generacji, po tym, co pokazał Sony na swojej konferencji, pokazując PlayStation 4, ja dalej nie wierzę w to, że Wii U miało być konsolą nowej generacji, która miałaby konkurować z PlayStation 4, a nawet z Xbox One. Dobra, powiem wam jedno, dla mnie konsola marzeń to by była taka konsola, w której mielibyśmy kontroler z Xbox One w połączeniu z tym, co ma na pokładzie PlayStation 4. I teraz powiem wam, że tutaj jest achievement. W ogóle zobaczcie, jak wygląda. Możemy wejść do morza, ale teraz spójrzcie, że to morze jest tak jakby w jednym kawałku. To, co widzicie w tle, jest tym samym, jest bardzo ściśle powiązane z tym foregroundem. Ten background i ten foreground zlewają się ze sobą i wow, to jest genialne. Na czym polega tutaj achievement, bo zacząłem o nim mówić. Pokonanie węgorza w 60 sekund bodajże? Na tym polega achievement, a jest on, wow, to jest achievement, który ja zrobiłem za pierwszym podejściem i sorry ludzie, ale to nie jest trudne pokonać węgorza w 60 sekund, zobaczcie. Wystarczyło się chwileczkę postrzelać i jest tak naprawdę zrobione. I powiem wam jedno. Kolejny świat jest miłym nawiązaniem do Raymana dwójki, a dokładniej tego, co pokazano nam w świecie przy okazji Świątyni Wody i Lodu, czyli że istnieje jakiś tam zalążek życia nad wodą, że są jacyś rybacy, że życie rozgrywa się także na wodzie. Bardziej rozwinięta ta idea była w Rayman Forever, którego chciałbym wam kiedyś pokazać, bo jest to Rayman 2, tylko że na PlayStation 2 z wieloma nowymi elementami i jak to powiedział Michel Ancel, że Rayman Forever jest prawdziwym Raymanem, Rayman 2 The Great Escape.
Ponieważ kiedy tworzono Raymana dwójkę, nie wiem czy wiecie, ale nie było kilku technologii, które oni chcieli wykorzystać, żeby ta gra była naprawdę taka, jak oni chcieli ją nam zaprezentować. I kolejny poziom to jest Morze Szczęśliwości. Znaczy się w Raymanie trójce też mieliśmy fragment tego życia nadmorskiego pokazany przy okazji krainy żwawych umarlaków. Tutaj jest tej krainie poświęcona, tutaj temu nadmorskiemu życiu jest poświęcona cała kraina. Ale widzę, ile mamy tam na zegarku. Odcinek jest wystarczająco długi, mam nadzieję, a Port Paniki też nie należy do najkrótszych poziomów. Dlatego też skończymy dzisiaj ten odcinek. Nie jest on za krótki, nie jest on za długi, jest w sam raz moim zdaniem. I cóż, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam za jego oglądanie. W następnym odcinku rozpoczniemy już naszą zabawę w Porcie Paniki, w krainie Morza Szczęśliwości. Jest to jedna z bardziej urzekających krain, serio, i mam nadzieję, że Wam się bardzo spodoba, bo jest to moja ulubiona kraina, pomimo że jest to poziomy wodne. Ja nie wiem, dlaczego ludzie na platformówki zawsze narzekają, jeżeli są poziomy wodne. Ja rozumiem poziomy wodne z Super Mario Bros. To jest tragedia, to co tam było zaprezentowane. Tak samo w wielu innych grach ludzie narzekają na poziomy wodne, a przeważnie pod wodą jest bardzo fajnie. Jest bardzo fajna atmosfera, trzeba jeszcze dodatkowo pamiętać o oddychaniu. Aha, zapomniałem. W tej grze, w tej wersji Raymana nie ma czegoś takiego, tak jak w Raymanie trójce, że Rayman musi zbierać niebieskie lumki, żeby oddychać pod wodą. To była jedyna rzecz, która była w Raymanie dwójce. Pojawiła się raz, a potem od tego odstąpiono, nie wiadomo dlaczego. Może dlatego, że Rayman nie ma krtani i ciężko by było jakoś tutaj wymyśleć, że on ma płuca w korpusie. Nie wiem. Tak to sobie tłumaczmy. Dobra, nie przedłużając już ani chwili dłużej, dzięki Wam za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia wkrótce. Cześć!